Dzień dobry. Do sprzedania mam Skodę Superb trzeciej generacji po faceliftingu. Samochód jest z polskiego salonu. Data pierwszej rejestracji to styczeń dwa tysiące dwudziestego. Samochód ma sześćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów przebiegu. Jest to dwulitrowa benzyna T S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. Wersja Sportline. Bogato wyposażona w pięknym niebieskim kolorze Blue Race. Fajnie się komponuje z całość z czarnymi wstawkami. Czarne lusterka oraz wszystkie tutaj chromowe listwy są w kolorze czarnym, także fajnie to wszystko współgra. Samochód w bardzo dobrym stanie, bezwypadkowy. Jeden element był powtórnie lakierowany, to przednia maska. Przednie lampy mamy Skoda Crystal Lighting, czyli już z matrixami. Wnętrze charakterystyczne dla Sportline'a, czyli kubełki z alkantarą, fajnie wyprofilowane. Nagłośnienie Konton, cyfrowe zegary, cięta kierownica skórzana, multifunkcyjna, skrzynia automatyczna D S G, mamy tutaj podgrzewaną przednią szybę oraz Webasto, również sterowane z pilota. Do samochodu są trzy kluczyki, tryby jazdy, adaptacyjny tempomat, lane assist, side assist, czyli tutaj mamy utrzymanie samochodu w pasie ruchu oraz czujnik martwego pola. Jest również front assist, czyli radar tutaj przedni przed przeszkodami. Mamy elektryczną tylną klapę.
Lampeczki LEDowe, oświetlenie jest LEDowe, podwójna podłoga, jest również tutaj koło zapasowe. No i mamy też fabryczny hak. Hak w zasadzie wygląda jak nowy, jeszcze bez oznak korozji. No mam tutaj dostęp bezkluczykowy do samochodu i odpalanie też jest bez kluczyka. Dwustrefowa klimatyzacja, używane fotele, isofixy na tylnej kanapie i oraz jest isofix na przednim siedzeniu. Tutaj mamy wejścia przetwornica na dwieście trzydzieści oraz dwa gniazda U S B. Samochód w fajnym stanie, pełen serwis A S O, pewna historia, jeden właściciel, sprzedaż na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent. Także jak ktoś jest zainteresowany, jest możliwość również wzięcia li-, samochodu w leasing, jest możliwość również kredytowania. Zapraszam na oględziny, jazdę testową oraz do zakupu. Do widzenia.